Aleja Kijowska. Oczywiście martwa jak trup. Pięknie powiedziałem, martwe jak trup, masło maślane, no ale... Spacer jednak pomaga, zaczyna, kurczę, mózg jakoś powoli funkcjonować, bo naprawdę po tylu tygodniach zamknięcia w domu można oszaleć, można zwariować. Cholera jasna. Szkoła mojego brata była rekrutacja, no tylko na co? Hi, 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 ziaja. No ja zieję przez tą bandamę. Słynny blok, gdzie dużo imprez było, gdzie mieszkali Czech, Białorusin, Crazy Redman i Tymoteusz Antoni Ząbek. No potem jeszcze Lola dołączyła. Oj, tu się działo. To Senevrati. Szpital rozwalili, nie ma śladów po nim. Skręcam w Lea. Światłami się nie przejmuję, bo i tak nic nie jeździ. Zobaczę pod przewiązkę. Ciekawe, czy da się tam przejść. Wszystkie parki pozamykali.
Szpital MSWiA. Tu mnie tak poskładali, że do dzisiaj ręką ruszać nie mogę. Hihi, to do Scarlett. Pamiętasz, jakie tu cyrki były? Wyglądasz jak Gosiewski. <laughs> Kurczę, biedny gościu, no. Głupi był, ale krwawy Jarosław go zabił w katastrofie smoleńskiej. O, coś jedzie, jakiś ruch. Tak jak przypuszczałem. Park zamknięty. Ach, co oni wymyślili? Dobra, jasne. Tam mamy przewiązkę, z tyłu 7. liceum. Taki kościółek. Nic, wracam przez gala do domu. Bo jeszcze się ktoś przypierdoli, <laughs> będą jaja. Dzisiaj dwa razy policja jeździła i krzyczał przez te szczekaczki. Nie wychodzić z domu. Ileż można nie wychodzić z domu? Po 3 tygodniach naprawdę człowiek zaczyna świra dostawać.